Tu jest mapa. I ruszamy teraz w podróż.
Tutaj mi, tu, tutaj mieszkają szczury. Wiesz?
Tak, masz rację. Mieszkają szczury, ale nasza wycieczka zaczyna się od Ameryki. Czyli jakie zwierzaki tu mieszkały?
Ja nie wiem.
Delfinek i grzechotnik. Tak? Czyli musimy iść teraz do Ameryki, do delfinka i grzechotnika, dobra? Weźmiemy mapę, chodź, weźmiemy mapę, bo jeszcze się przyda. Zwiniemy ją.
Tak.
I idziemy teraz do Ameryki. Gdzie jest Ameryka? Wiesz, gdzie to się idzie? Trzymaj mapę. Trzymaj mapę. Idziemy do Ameryki, chodź. Trzymaj mocno, bo się rozwinie ta mapa. O, widzę, że świetnie znasz drogę. Czy... Co się stało? Czy znalazłeś już jakieś zwierzę? O, jest grzechotnik i jest delfin. Brawo, czyli niektóre zwierzęta już są znalezione. Rozwijamy mapę dalej, sprawdzamy, gdzie dalej musimy jechać. Podróż naszą, gdzie dalej pokazują znaki, że trzeba jechać. Ameryki, gdzie prowadzą? Nie, tutaj jest szlak.
A?
Gdzie prowadzi?
Tutaj.
Na biegun.
Tak.
I co, kto tutaj mieszka?
E, nie wiem.
No to idziemy sprawdzić, kto mieszka tutaj, gdzie jest tak zimno, dobra?
Tak.
Poczekaj, zwiniemy mapę. Trzymaj mapę i prowadź tam, gdzie jest zimno.
Pingwinek!
Pingwin i kto jeszcze tam mieszka? Miś poszedł spać, przewalił się.
Misiu.
Ojenki. Ale tu zimno na tym biegunie, co? Bardzo zimno. To może zamk- zamkniemy biegun i zobaczymy, co jest dalej na mapie. Jaki kraj jest dalej na mapie? Rozkładaj mapę, rozwijaj. Sprawdzimy. Co tu jest dalej? Gdzie prowadzą ślady z bieguna? Gdzie trzeba iść dalej?
Mm.
Tu, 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 tu. Afryka! W Afryce jest strasznie gorąco. Gdzie jest tak gorąco u nas?
E, zobaczę.
Zobacz.
Latarnik.
Piekarnik? Znalazłeś Afrykę? Jakie tam zwierzaki mieszkają? Sprawdzimy.
Surykatka i kto?
Słoń.
I słoń w Afryce, ale gorąco. Strasznie gorąco. Zamykamy, bo strasznie gorąco. Strasznie gorąco. Dobra, idziemy dalej. Zobaczyć na mapę. Gdzie jeszcze musimy dojechać? A gdzie z tej Afryki trzeba dojechać? Gdzie są ślady z Afryki? No tu już byliśmy, tu byliśmy, tu byliśmy. A gdzie z Afryki prowadzą? Tam byliśmy już w Ameryce, a teraz z Afryki gdzie prowadzą ślady? I dalej? Do Polski! Do flagi Polski. Gdzie jest flaga Polski? Idziesz? No to idziemy.
Tutaj jest. Tutaj znalazłem.
I kto tu jest? Co to za zwierzak?
Bocian.
To bocian. Brawo! Znalazłeś bociana. I kończy się nasza podróż z mapą.
Ale jeszcze musimy dotrafić do szczurów.
Do szczurów?
Tak.
To już chyba w innej bajce.